Dzisiaj przygotujemy sernik kokosowy na zimno. Do sernika na spód będziemy potrzebowali dwieście pięćdziesiąt gramów herbatników kakaowych, stu czterdziestu gramów masła i czterdziestu gramów wiórków kokosowych. A na masę serową dwieście mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, czterysta gramów jogurtu naturalnego, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, czterysta mililitrów mleczka kokosowego, sto sześćdziesiąt gramów cukru pudru, sto trzydzieści gramów wiórków kokosowych, pięćdziesiąt gramów żelatyny i sto mililitrów wrzątku do rozpuszczenia żelatyny. Zaczniemy od przygotowania spodu ciasta. Pokruszymy herbatniki kakaowe na bardzo drobno. Tak jak Państwo tu widzą, już żeśmy pokruszyli te herbatniki na bardzo drobno. Dodajemy do nich teraz wiórki kokosowe. Mieszamy. A następnie dodajemy masło rozpuszczone i mieszamy całością. Wszystko nam się ładnie połączyło. To jest dosyć kruche nadal. Przygotowujemy sobie foremkę. Wykładamy ją papierem do pieczenia i wysypujemy nasz spód do foremki. Musimy go równomiernie rozłożyć po całości, wyrównać i lekko ubić, albo łyżką, albo tak jak w naszym przypadku dociskaliśmy ręką. W ten sposób powstała jednolita konsystencja, jednolity spód. Taki spód wstawiamy do lodówki, dopóki będziemy przygotowywali masę serową. Masę serową zaczniemy od ubicia naszej śmietanki kremówki wyjętej bezpośrednio z lodówki, ale nie ubijemy ją na sztywno, tylko wyłapujemy moment, kiedy zaczyna sztywnieć. I tak jak w naszym przypadku ta śmietanka już zaczęła sztywnieć, dodajemy teraz jogurt i mieszamy z całością. A po dodaniu jogurtu czas na dodanie serka mascarpone. Tutaj postarajmy się wymieszać go z całością dosyć dobrze, żeby nie było grudek. Dodajemy, mieszamy. Teraz mleczko kokosowe również mieszamy dosyć dobrze. Mieszamy, mieszamy, dolewamy. Pora na cukier puder.
A następnie wiórki kokosowe. Mieszamy z całością. Rozprowadzamy dobrze wszystko po kolei. A na koniec do masy dajemy żelatynę, którą wcześniej sobie rozpuszczamy we wrzątku i studzimy. W naszym przypadku żelatyna do końca nie wystygła nam, więc żeby ją zahartować, dodajemy trochę śmietany, mieszamy z całością i dodajemy do reszty. Żelatynę musimy wymieszać z całością dobrze, żeby nie zostały nam żadne grudki ani pozostałości. I tak przygotowaną masę wylewamy na nasz spód, który wyjęliśmy właśnie z lodówki. Tu nie trzeba będzie niż rozprowadzać, ona sama rozprowadzi się po całości, dopasuje do foremki. Foremkę znów wstawiamy do lodówki na kilka godzin, żeby ta masa nam stężała. Po kilku godzinach wyjmujemy foremkę z lodówki, a polewamy ją czekoladą rozpuszczoną w mleku, albo to czekolada deserowa, albo mleczna. I taką łyżeczką takie maziajki sobie robimy. Ciasto super smakuje, a ja zapraszam Państwa na kolejne przepisy i porady na Magia Kuchni.